Siema widzowie, dzisiaj nagrywamy odcinek z Pet Simulator i staramy się wbić yy, <coughs> drugiego, nie, trzeciego rebirfa. Jakieś to jest to. O ja, co? To ale to jest takie mało warte. sześć tysięcy diamentów, to mało jest. Mogę, mogę, mogę zdobyć od kogoś? O, tutaj są diaksy. Walmy. To, ale dużo. Dobra, bogaty. <clears throat> Jakbyście chcieli mi coś wysłać na mailboxa, mój nick kumek jeden, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Będziecie widzieli więcej filmów z Pet Simulator. Dobra, przechodzimy już do kolejnej krainy. Trochę mnie laguje. Ponieważ zrobię cięcie, jak będę na jakiejś siedemdziesiątej krainie. Wtedy do was wrócę. Jestem już, widzowie, jakbym, jakbym był na siedemdziesiątej krainie i bym miał cały czas cięcie zrobione. Chwilę mi to zajęło, żeby wbić na sześćdziesiąty ósmy świat. Jakbym po prostu wbijał cały czas na... Wbił do siedemdziesiątej krainie i wam to pokazał, no to ten film by trwał z pięć minut, no to to by nie miało sensu, więc teraz nie będę robił cięć <clears throat> i poczekam aż, jak się nazywa, aż odblokujemy drugiego rebirfa. Jestem na sześćdziesiątej dziewiątej krainie. Kilka nagród sobie odebrałem. Bardzo bym chciał to. Co to jest? To jest jakieś... A, dobra, to jest tak słabe. Mamy sobie tych T N T, tych dwa i magnes. <clears throat> O Boże, jak mi ladży. O kurde. Ale żem teraz. Co to jest? Ja pierdzielę, co to są za książki? Ile to kosztuje? czterysta robuxów, to jest przecież zdzierstwo. Dobra, jestem na siedemdziesiątej drugiej krainie, zaraz będę miał rebirfa. Już jestem tak blisko, tak blisko. Odpalamy T N T, te odpalamy. Odpalamy to. Pierdziele. O ile to kosztuje?
Co to jest? Już. Ja. A kupię sobie owoce. A, bo ja mam to sprzedawać, dobra. Dobra, tak sprzedaję. Sprzedajmy. No już nie mam, kurde. Mam, ale sprzedawca nie chce kupować. Niestety. Dobra, wysadzamy T N T-ki. Najpierw robimy... Tutaj wchodzimy. Klikamy to. Klikamy to. Klikamy to, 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 to. No to kilka razy. No, no i teraz... Ja pierdzielę, jak mi teraz laguje. O kurde. No i takim właśnie sposobem się wbija szybko krainy. O ja pierdzielę. <coughs> Przechodzimy sobie. O, jest. Mamy... Ile to jest gemów? tysiąc dwieście pięćdziesiąt. No, jakbym dostał od was gemy, byle co, mój nick to Kumek jeden. By-, możecie coś wysyłać na ten nick. A co tutaj jest? A, nie da się wejść, fajnie. Ostatnią krainę musimy odblokować normalnie, że bez żadnych tych. Będzie to rebirth. Ten odcinek będzie bardzo krótki, ale może po tym rebirthie chociaż do dziesiątej krainy dojdziemy. O, jakiś grzyb. <clears throat> trzysta tysięcy? Jakim to prawem? Ja tego nie zdobędę, ja tego nie zdobędę. <coughs> Jednak zdobędę. Let's go! Trochę coś ja tam nazbieram, żeby mi zostało i tak pięćdziesiątej krainy spróbujemy dojść. Mamy jupi. Let's go. Który to będzie rebirth? Nie, nie pokazuje, nie da się sprawdzić. Uzbierajmy tak z czterysta tysięcy. Albo dobra, niech tyle będzie. Albo do dwustu jeszcze dobimy, no. Okej. Proszę, proszę, proszę.
Aha. Ej, dobra, to serio to mądre jest. Ja myślałem, że mnie cofnie na sam początek. <coughs> Jeszcze tak do... O, jakieś gemiki, jakieś takie coś, takie, takie, takie. O. O kurde. Żebym podostawał rzeczy. Gdzie tu są te rzeczy? O, tu są. O, co tu? O, książki jakieś. Ile to kosztuje? dwadzieścia trzy tysiące. Się cieszę z takich gemów. Ja słowo jestem w grach. Patrzcie, tu klikam. A, potki mi słabe wyleciały. Aha, dobra, bo to wypos... Zostaniemy przy wyposażeniu drugim. Dziesiąta kraina musi być. W tym odcinku. Ten odcinek będzie trwał z dziesięć minut, ale zachęcam, no mówiłem chyba, że zachęcam do łapki w górę i suba z dzwoneczkiem. Jak zostawicie pięć łapek, to wtedy nagram kolejny film z Pet Simulatora w ciągu dziesięciu dni. No, Boże, dziesięciu dni. Yy, dziesięciu dni, tylko <clears throat> dwóch dni. Pomyliło mi się. A zaraz będzie osiemdziesiąta kraina. Już zaraz będzie. Co to jest? Co to jest? A co tu mogę zdobyć? <coughs> Ja chcę to. O, szczęście, let's go. Ja lubię to. Ja dużo otwieram jajek tych na, tych na Squid Game. Tutaj można jajko te trafić, albo tego huge, on jest fajny. Albo te. Już chyba mówiłem, czy jak chcecie, to możecie mi tu wysyłać na mój nick, kumek do mailboxa. Ja będę każdego pozdrawiał. Na odcinku będę odbierał. osiemdziesiąt, o, sześć, sześćset trzydzieści milionów. No ja pierdzielę. Która kraina? Uuu, co to? Uuu, diamenciki. <coughs> O kurde. Jeszcze jedenaście mi brakuje rzeczy. Co to jest? Co to jest? <gasps> Rozwaliłem to. O kurde. Rozwalaj to. Co? Aha. Wow. A to było dobre, nie? A co to w ogóle daje? Lucky bloki. O co chodzi? Słaby on jest ten lucky block. No ja pierdzielę, no i tak będę to teraz rozwalał. No super. No to nieźle.
Uuu, oj dobra, jednak się opłacało, nie? Co to ja dostaję i czemu mnie tak laguje na tym filmiku? O, no i cały czas sobie odbiorę. Ja pierdzielę, jaki syf. Ale, ale ta książka jest dobra i droga. Dobra, mam szósty poziom zwierzaka, czy huge'a. Fajnie. Fajnie. To by było chyba, widzowie, na tyle. Na kolejnym odcinku postaramy się wbić kolejnego, czwartego rebirfa. Więc na razie.